W dzisiejszym odcinku omówimy najbardziej nietypowe maszyny, jakimi poruszali się ludzie w naszej historii. A było ich wiele. Niektóre z nich zaadaptowano żywcem do bajek i filmów science fiction, powtarzając jedynie pomysły dawnych konstruktorów. Praktycznie żadne nie przetrwały do naszych czasów. Dużo łatwiej jest kogoś oszukać, niż przekonać, że jest oszukiwany. Pomysłowość ludzka nie zna granic, zwłaszcza taka, która nie była ograniczona przez konwenanse. Stygmaty nauki odcisnęły swoje piętno, ukierunkowując myślenie wynalazców na określone tory. W dziewiętnastym wieku, który był pomostem starych technologii Tartarii z nowymi porysetowymi, powstało wiele wynalazków, które były co najmniej nieszablonowe. Część z nich omówimy dzisiaj. W latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku dwóch młodzieńców stworzyło zadziwiający wynalazek, nazywany obecnie parowym człowiekiem, który był humanoidalnym robotem ciągnącym wóz zaprzęgowy. Wynalazek został opatentowany w osiemset sześćdziesiątym ósmym roku po Juliuszu w New Jersey przez dwudziestodwuletniego Zadoka Pratta Dedericka oraz piętnastoletniego Izaaka Grassa. Co już daje do myślenia, praca nad tym wynalazkiem miała trwać sześć lat, a więc budowę rozpoczął szesnastoletni Zadok wraz z dziewięcioletnim Izakiem. Projekt kosztował dwa tysiące dolarów, czyli jakieś pięćdziesiąt tysięcy dolarów w przeliczeniu na nasze czasy. Obaj mieli być maszynistami, młodocianymi maszynistami. To, że wykonywali ten zawód w tym wieku, nie powinno nas specjalnie dziwić, bo jak zapewne wiesz z moich poprzednich filmów, w tym czasie większość siły roboczej stanowiły dzieci. Ale zawód maszynisty nie przynosił ogromnych dochodów, a oni nie pochodzili z żadnej bogatej rodziny.
Skąd więc dwoje dzieci wzięło fundusze na zbudowanie tego dosyć skomplikowanego pojazdu? Oraz co ważniejsze, skąd miały pojęcie o budowie maszyn? Skąd wziął się w nich inżynieryjny geniusz? Zadok, oprócz tego, że miał być maszynistą, był również rzecznikiem patentowym. Więc może najzwyczajniej miał dostęp do starych patentów, które wykorzystali i opatentowali ponownie. Wynalazek ważył niecałe trzysta dwadzieścia kilogramów i mierzył prawie dwa i pół metra. Obsługiwany był za pomocą systemu dźwigni i korb przymocowanych do tłoków, rzekomo napędzanych parą z kotła. Silnik o mocy trzech koni mechanicznych miał pozwolić mu poruszać się maksymalnie z prędkością dziewięćdziesięciu sześciu kilometrów na godzinę. Ale jego prędkość ze względów bezpieczeństwa została ograniczona o połowę, do około czterdziestu ośmiu kilometrów na godzinę. Ze względu na swoje duże rozmiary został nazwany Danielem, na cześć Daniela Lamberta z Lancaster, który był równie wysoki i ważył podobnie, ponad trzysta dwadzieścia kilogramów. Mimo tego był uznanym sportowcem oraz strażnikiem więziennym. Był niesamowicie silny, mimo swojej wagi zwinny. Pewnego razu nawet walczył z niedźwiedziem na ulicach swojego miasta. Opisywany jest jako najcięższy uwierzytelniony osobnik w historii. W naszych czasach oczywiście mamy dużo wiele cięższych przypadków, lecz to są kaleki, które nie są w stanie podnieść się z łóżka, więc ciężko ich ze sobą porównać. Ale wróćmy do naszego metalowego Daniela, który stał się bardzo popularny. Pokazywany był w różnych miastach U S A. Jego popularność urosła do tego stopnia, że gazety w formie żartu wysunęły jego kandydaturę na prezydenta U S A oraz na wiceprezydenta. Popularność nie trwała co prawda zbyt długo, ponieważ po dwóch latach Daniel przepadł bez wieści oraz plany wprowadzenia go do seryjnej produkcji. Bardzo ciekawy natomiast jest jego napęd, który miał być parowy. W jego torsie miał znajdować się kocioł, który palony węgielem był zadziwiająco energooszczędny, bo węgiel wystarczyło uzupełniać co dwie trzy godziny. Wszystko miało być ukryte pod ubraniem, wykonanym z wełnu i filcu. Jego cylinder miał być kominem. Na marginesie dziwne jest, że nie widać osmalonych śladów spalonego węgla.
Dla porównania tak wyglądały ówczesne kotły oraz ich kominy. Były zdecydowanie większe i bardziej paliwożerne. Zadziwiające, jak bardzo ci nieletni wynalazcy mieli zminiaturyzować cały ten układ. Dziwny jest również fakt, że z patentów, które przetrwały do dzisiaj, nie ma śladu tych zawierających opis silnika, a jedynie zasadę ogólnego działania. Co ciekawe, rok później Joseph Eno opatentował bardzo podobne urządzenie, które nazywane było Steam Kingiem, czyli parowym królem. W przeciwieństwie do poprzedniego wynalazku, zamiast cylindra na głowie miał koronę. Nie miał więc komina na głowie, ponieważ miał być napędzany silnikiem, który miał znajdować się na powozie. Oczywiście fotografie, które przetrwały do dnia dzisiejszego, są ucięte. Widać na nich tylko samego parowego króla oraz małą część powozu. Istnieje za to kilka jego rysunków, na których widzimy komin na powozie. Problem w tym, że wszystkie te rysunki pochodzą z artykułów prasowych o kilkadziesiąt lat starszych z początku dwudziestego wieku. Wcześniejsze artykuły wyparowały. Najwcześniejszy artykuł wspominający parowego króla to nekrolog Josepha Eno, z którego dowiadujemy się, że zmarł w osiemset dziewięćdziesiątym piątym po Juliuszu w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat. I był wynalazcą maszyny, która była zdolna chodzić po podłodze, ale miała problem z poruszaniem się po pochyłościach. A to jest jeszcze inny przykład parowego człowieka z osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku po Juliuszu, skonstruowany przez Kanadyjczyka George'a Moore'a. Opisy takich urządzeń sięgają zresztą sześćset sześćdziesiątego piątego roku po Juliuszu. W pracy naukowej Roberta Hooke'a, w której opisał zasadę działania mechanicznego urządzenia, które stworzył, przypominającego konia, nie ma oczywiście opisu silnika, ponieważ było to prawie czterdzieści lat przed rzekomym wynalezieniem pierwszego silnika parowego. Jakieś dwadzieścia lat później, po opatentowaniu parowych ludzi, dwudziestoletni Louis Philippe Parę opatentował elektrycznego człowieka, zwanego również automatycznym człowiekiem. Po raz kolejny nastolatek buduje zadziwiającą maszynę. Tak jak jego poprzednicy, automatyczny człowiek mierzył grubo ponad dwa metry, a jego buty o rozmiarze czterdzieści siedem kryły jego stopy, które wykonane były z nadmuchiwanej gumy mającej amortyzować poruszanie się, czyli coś na wzór dzisiejszej dętki.
Opisywano, że chodził płynnie i bezszelestnie. Jego chód miał być mocny, lekki i elastyczny. Do złudzenia przypominał chód człowieka, a dokładniej gwardzisty. Miał zainstalowany fonograf, który był zainstalowany tak, aby sprawiał wrażenie, że robot potrafi mówić. Wrażenie potęgował fakt, że poruszał szczęką oraz ustami, oraz nawet językiem czy oczami. Ogólnie mechanizm napędzał wszystkie części ciała, co sprawiało, że poruszał się bardzo naturalnie. Podczas pokazu umieszczano przed nim wielki kloc drewna, przed którym automatyczny człowiek się zatrzymywał, kierując oczy w kierunku przeszkody, aby następnie postawić na niej nogę, wymijając ją zgrabnie. Potrafił on również przeskakiwać to, co stanęło mu na drodze. Konstruktor miał udać się w podróż z Nowego Jorku do San Francisco z jednego wybrzeża na drugie, pokonując pięć tysięcy dwieście trzydzieści kilometrów. Dziennie robiąc tylko trzy postoje po godzinie. Mógł pokonać ten odcinek w czasie stu sześćdziesięciu dwóch i pół godziny, czyli trzydzieści osiem godzin wolniej niż najszybszy pociąg tamtych czasów. A więc zadziwiający był czas, jak i zasięg tego elektrycznego pojazdu. Big Chris, bo tak był nazywany, w przeciwieństwie do swoich poprzedników, prawdopodobnie był tylko pchany przez elektryczny powóz, który był jego prawdziwym motorem napędowym. Powstała jeszcze druga wersja napędzana silnikiem benzynowym, czyli taka, która bardziej pasowała do nowego porządku światowego. Opatentowano ją jakieś dziesięć lat później. Nie jest jasne, ile powstało ogółem sztuk, wszystkie oczywiście wyparowały. Ostatnie ślady pochodzą z dziewięćset czternastego roku po Juliuszu, a więc z początku pierwszej wojny światowej. Był on główną atrakcją, a zarazem reklamą sklepu odzieżowego. Sam wynalazca Louis Perret w dziewięćset dwudziestym siódmym zbudował i opatentował jeszcze jeden model, tym razem dużo mniejszy, który miał służyć do zabawy. Istnieje dużo więcej podobnych maszyn, które zamiast mechanicznego człowieka wykorzystywały konie. Również bardzo realistycznie poruszające się mimo swojej mechanicznej duszy. Służące do ciągnięcia powozów, ale również do nauki jazdy czy też ćwiczeń fizycznych. Ktoś nawet zbudował kiedyś mechanicznego słonia. Pomysłów oraz środków nie brakowało w tamtych czasach. W osiemset dziewięćdziesiątym roku po Juliuszu Nicolas Jagn opatentował tak zwany egzoszkielet, czyli maszynę ułatwiającą chodzenie, bieganie czy też skakanie. Urządzenia tego typu już na początku dwudziestego wieku wyglądały jakby rodem science fiction. Rozwijane są zresztą do dziś w celach wojskowych oraz medycznych. Z zadziwiających maszyn kroczących czy też chodzących na wzmiankę na pewno zasługuje pociąg rodem z Gwiezdnych Wojen.
Nazywany był pieszym pociągiem, metalowym koniem. Projekt miał wykonać wynalazca z Kansas, Ebenezer Streetcar. Przymocował dwie pary długich nóg do lokomotywy parowej, co pozwalało mu osiągać prędkość osiemnaście i pół kilometra na godzinę. Dzięki długim nogom pokonywał bez najmniejszych problemów prerie, rzeki, jeziora, śnieg i łagodne wzniesienia. Bez konieczności budowy drogiej infrastruktury kolejowej czy też drogowej. Podobne urządzenia w mniejszej skali produkowało General Electric. Dzięki hydraulicznej konstrukcji był doskonałym transportem sprzętu w nierównym terenie, tam gdzie standardowe koła czy też gąsienice zawodziły. Mimo tego pieszy pociąg nigdy nie trafił do masowej produkcji, a prototyp miał zostać zaatakowany przez bandy wojenne Indian Komanczów, którzy byli przekonani, że był wypełniony amerykańską kawalerią. Podczas pościgu maszynista w kotle pociągu palił coraz więcej drewna, aby zwiększyć prędkość. Jednak wkrótce zabrakło mu paliwa. Otoczony przez jeźdźców uciekł się do wrzucania poczty i paczek do ognia, aby zmniejszyć ładunek i zwiększyć prędkość. Ale ostatecznie został zatrzymany przez Indian, którzy mieli opleść linami jego nogi, dzięki czemu udało im się go wywrócić. Identyczna akcja wydarzyła się w którejś z części Gwiezdnych Wojen. Indianie byli oczywiście bajką wymyśloną, aby zmienić historię byłych ziem Atlantydy. A czy ten pociąg był również bajką, tak jak obecnie przekonuje oficjalna nauka? Ciężko stwierdzić. Wybudowanie takiej maszyny było jak najbardziej możliwe, a wynalazcy tamtych czasów często brali się za najbardziej absurdalne pomysły. Wielu z nich obecnie umniejsza się, podpinając je pod historię Boilerplate'a, który miał powstać w osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku po Juliuszu na potrzebę kolumbijskiej wystawy światowej. Był to parowy żołnierz robot, którego masę różnych przygód z różnych wojen, walk bokserskich, wypraw na Antarktydę i temu podobnych opisują bardzo wymowne fotografie, które tak naprawdę nie są prawdziwe. Jest to instalacja artystyczna z dwutysięcznego roku, wykonana przez Paula Guinana oraz Annie Bennett. Oczywiście nie możemy wykluczyć możliwości, że po prostu wzbogacono istniejącą już historię. Chociaż prawdopodobniej postać Boilerplate'a została wymyślona po to, aby zdyskredytować takie historie podobne do tej.
które nie pasują do przyjętej narracji historyków. Bardzo trudno jest badać naszą historię, wiedząc, jak bardzo potrafią nią manipulować. W następnym odcinku omówimy moim zdaniem dużo bardziej ciekawe pojazdy, które zostały niesłusznie zapomniane, mimo że były praktycznymi środkami transportu, znanymi od zamierzchłej przeszłości. A mnie, jak zawsze, będzie niezmiernie miło, jeśli pozostawisz po sobie ślad w postaci komentarza oraz kciuka w górę, aby pomóc promocji alternatywnej historii, o której nie mówią w szkołach czy filmach, które kształtują naszą świadomość. Dziękuję oczywiście wszystkim wspierającym kanał. Jest mi naprawdę niezmiernie miło, że jest was tak liczne grono. A jeśli ty chciałbyś zostać jednym z nich i przy okazji uzyskać dostęp do niepublikowanych materiałów, kliknij w opcję Wspieraj pod filmem. Jeśli nie widzisz tej opcji, spróbuj się zalogować przez komputer lub jakąś inną przeglądarkę, ponieważ w aplikacji YouTube często jest z tym problem. A ja przypominam, że na przełomie lipca i sierpnia planuję zrobić kilka live'ów. Mam nadzieję, że uda nam się porozmawiać. I jak zawsze zapraszam na małą przejażdżkę ciekawymi konstrukcjami.
Życzę Wam dużo zdrowia, bo ono jest najważniejsze. Tartarianin.